Dzień dobry, dzień dobry w nowym roku. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Od razu złożę Wam życzenia noworoczne. Dużo przede wszystkim zdrówka, a co najważniejsze to to, aby spełniły się Wasze zamierzone cele, wymarzone marzenia. Dążcie do celów, realizujcie je tak, abyście byli spełnieni w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Matko Boska, jak to brzmi. <laughs> Bardzo, bardzo, słuchajcie, tak brzmi poważnie. Słuchajcie, ja tak no, skierowałam kamerę na garnki, ponieważ dzisiaj przychodzę do Was z bardzo fajną polecajką. Jest to komplet garnków firmy GERLACH. Nie pamiętam dokładnie linii tego kompletu, ale jak ktoś będzie zainteresowany, to odszukam na fakturze i, i Wam podam. Już Wam powiem, dlaczego GERLACH. GERLACH, słuchajcie, gościł w moim domu od dawna. Wymieniłam sobie teraz garnki. Ja w sumie dostałam taką, no można powiedzieć, niespodziankę. Dostałam taki prezent. I yy, dlaczego akurat zdecydowaliśmy się na Gerlacha? Dlatego, że w miarę ma przystępne ceny. Myśleliśmy o konkurencyjnej firmie, nie wiem, czy tutaj mogę podawać markę Philipiak, no ale mm, koszta finansowe niestety na to nam nie pozwoliły. No jeszcze jakby za, za te pieniążki samo się wszystko tam przygotowywało i najlepiej odcedzało i, i podawało do stołu, to byłoby naprawdę super. Dlatego właśnie zdecydowaliśmy się na markę GERLACH. Jak już wspomniałam, w moim domu rodzinnym również ta marka GERLACH się gdzieś tam przewijała. Jeżeli chodzi również o dodatkowe takie nakrycia do stołów, czy nawet sztućce, to również korzystaliśmy z tej marki. No i nie ukrywam, że spełnia się po dziś dzień. Jeśli chodzi właśnie o tą markę GERLACH, jak już wspomniałam, no to słuchajcie, to jest polska, no taka marka z dwustusześćdziesięcioletnią tradycją, taką historią można powiedzieć. Tworzą wysokie jakości produkty dla domów. Od wieków zachowuje właśnie ona stałe takie wartości i czerpie z takich nowoczesnych rozwiązań. Jak zobaczę, jak zobaczcie, ta linia wykonana jest z stali nierdzewnej, bynajmniej tak podaje producent, a wierzę, że tak jest. Zobaczcie, te wszystkie garnki są o różnej pojemności. Za chwileczkę Wam pokażę. Tu najłatwiej będzie mi chyba pokazać na rondelku. Rondelek ma pojemność półtora litra. Tutaj w środku, nie wiem, czy będzie widać, spróbuję włączyć światło.
O, chyba będzie lepiej widać. Słuchajcie, jak już zaczęłam opowiadać o tym rondelku, rondelek ma półtora litra. Z dwóch stron jest wykończonym takim właśnie wyżłobieniem wylewowym, jak ja to mówię, co sprawnie tutaj ułatwia nam przechylanie i wylewanie różnych jakichś nam niepotrzebnych płynów. Do tego oczywiście każdy garnek ma taki oto bardzo fajny zestaw w postaci takiej pięknej pokrywki. Z jednej i z drugiej strony ta pokrywka ma dziurki. Co za tym idzie, te dziurki są nie bez powodu, bez potrzeby. Zobaczcie, tutaj przez te dziurki po prostu wylewa nam się nadmiar wody. Oczywiście ja teraz to robię jedną ręką. Jedną ręką będę trzymała oczywiście rondelek, czy nawet tutaj w pozostałych tutaj garnkach będę trzymała rączkę, brakuje mi słów dzisiaj, a drugą oczywiście będę trzymała sobie pokrywkę, żeby nie uległa ona po prostu w, w, w wypadnięciu czy tam stłuczeniu się, ponieważ ta pokrywka jest cała wykonana z Rondelek oczywiście służy, nie wiem, do podgrzewania jakichś małych ilości potraw, na przykład można dawać się do mleka. Co jest bardzo fajne w tych garnkach, zobaczcie, każdy garnek ma bardzo fajny, tu będzie mi się odbijać teraz gimbal, bardzo fajny napis GERLACH, tysiąc siedemset sześćdziesiąty rok, zobaczcie. No i z tyłu też oczywiście ma swoją pieczątkę wygrawerowaną GERLACH. Tu oczywiście są wszystkie wytyczne, czego nie należy robić albo jak używać. Można oczywiście w, w zmy... Coś mi dzisiaj zacina telefon. Oczywiście można stosować w zmywarce. Najlepiej ja uważam, żeby stosować tradycyjną metodę i po prostu myć w zlewie odpowiednimi płynami, ponieważ te płyny, które są w zmywarkach, często mogą niszczyć. No niby jest stal nierdzewna, ale jakoś jestem uprzedzona. Szybka prezentacja, nie będę Was zanudzać. Ten akurat garnek ma dwa i pół litra. Niczym się też nie różni, również ma taką pokrywkę z tymi dziurkami. Ten jest chyba największy, ponieważ ma pięć i pół litra. Też jest bardzo praktyczna pokrywka. Ten garnek ma cztery litry. No i ten w postaci takiego, zobaczcie, fajnego rondelka ma dwa i pół litra. Także uważam, że to idealnie się, idealnie nadaje się do potraw typu, żeby wykonać jakiś tutaj bigos albo jakieś leczo, takie bardziej potrawy z sosikami może, jakieś pieczenie można tutaj fajnie sobie podsmażyć, podgotować i myślę, że będzie super. W następnym filmie pokażę Wam tutaj bardzo fajne łyżki firmy GERLACH. Ja sobie tak tutaj trzymam je w takim oto świątecznym jeszcze pojemniku.
Chyba że tak krótko tylko zaprezentuję. Tutaj mamy łyżkę. W sumie to jest taka chochelka do nabierania. Tu mamy na przykład chochlę taką do zupy, taką wazówkę. Dalej mamy taką łychę do odcedzania i każdy tutaj właśnie ten element jest też opatrzony tutaj napisem wygrawerowanym Gerlach. Nie wiem, czy będzie widać. O, właśnie ostrość robię Gerlach. Te rączki są wykonane z drewna, natomiast te rączki są silikonowe. Tu jest jakaś taka łopatka, taka packa do na przykład wybierania kremu. Też może się nadać. Tu mamy oczywiście mieszadło do mieszania różnych tam różnych kremów. <clears throat> A tutaj mamy na przykład też taką fajną taką łopatkę do wyciągania, nie wiem, na przykład nadaje się świetnie do naleśników. No i tu mamy pędzelek taki do smarowania na przykład białka na ciasto.